E S L Open Cup oczywiście cały czas trwa. Tym razem polski Protoss Mateusz Geralt Budziak, czyli Geralt Psistorm Gaming kontra Milkicow. Milkicow to Terran z Rosji, drużyna Berserker. No i proszę, już się chyba Geralt spodziewa, że coś jest na rzeczy. Pierwszą mapę wygrał Mateusz, nie byliśmy na niej, bo byliśmy w meczu Art kontra uThermal. No ale teraz może zobaczymy zwycięstwo dla odmiany Polaka. Trzeba tylko się obronić dobrze przed tą taktyką, którą już wykonuje Milkicow. O, nawet fabryka tu będzie? No ta S C V tak tutaj stanęła z celem takim. No, ewidentnie. A okej, ciekawie. Dla Mateusza to też będzie bardzo istotna informacja, że e, no nie ma tutaj fabryki, a zazwyczaj jest. A skoro tutaj nie ma, to pewnie jest gdzieś na mapie. Jak jest gdzieś na mapie, no to trzeba tym bardziej się bronić i uważać. Mimo wszystko Polak robi Nexusa, ale był też Zelota. Zelota leci na kontratak w to miejsce. Tutaj prawdopodobnie zaraz będzie pylon, żeby nie dało się uzupełnić barykady. O, a może i nie. Okej, okej, okej. Jednak... Kurczę, to jest druga fabryka. <laughs> Ja już zgłupiałem. Bo to dla, dla Geralta to też chyba trochę wszystko dziwne i podejrzane. Ale w ogóle też zagrał chyba Milkicow z jakimś przycięciem S C V-ek. O wow, to skasowane. A co jest najpiękniejsze, teraz ten Zelota zobaczy, że nie ma fabryki. A i to już zacznie Geralt intensywnie myśleć, że coś jest nie tak. No niestety Reaper ucieknie, bo tutaj jest kolejny zeskok. Pierwszy był zablokowany przez budynki. No i proszę, Zelota wchodzi. Geralt pewnie już zadowolony, że nie musi się z barykadą kopać. Można, można tutaj stanąć też między minerałami, tutaj można przeszkadzać w wydobyciu. To wszystko spowalnia taktykę rosyjskiego terana. Tutaj też jest bardzo dobra lokalizacja dla Zeloty. Chodzi o to, żeby S C V-ki nie mogły okrążyć go i zaatakować. No ale Reaper też już zaraz tutaj będzie. No, może jeszcze kilka S C V, doskonale. O, bardzo dobry cel wybrał teraz Geralt, bo ta S C V-ka nie mogła uciec. Nie, naprawdę dobrze. Świetny Zelota, bardzo dobry. Przerwy, przerywał wydobycie, zniszczył sześć S C V. Ekstra. No ale czy obroni się przed tym zwykłym atakiem Mateusz? Na razie wcale nie jest tak łatwo. Czołgi, medivaki. No już wie, że, że to się niebawem zakończy. O, jeszcze chyba obijał trochę Siege Tanka, zgadza się. Dziwi mnie, że nie zostały zabrane S C V do tego ataku, bo można zbudować bunkier, można naprawiać Siege Tanka. Różne takie. Bardzo ładna kontrola, naprawdę. Siege Tank jest mocno obity i tym samym za chwilę go może ład-, ładnie wyłapie Polak. A, Milkicow się przymierza do... O wow, świetne, no nie, to było genialne. Obijanie tego Siege Tanka i teraz dobicie i nie ma problemu. A przecież te budynki bardzo chciałby zniszczyć terran, zresztą też chyba dlatego Geralt zrobił tutaj baterię, żeby udaremnić taką próbę. Mega dobrze. Oho, ale chyba Geralt... O dobra, teraz połączył kropki i wie, że dostaje atak do pierwszej bazy.
No i bardzo dobra robota. Świetne, świetne. Zwłaszcza to rozwalenie na raty, co prawda, ale bardzo inteligentne tego pierwszego siege tanka. Świetna obrona. Dobra, brawo Geralt, dwa zero. I Geralt zmierzy się z albo Lambo, albo Nightmare'em w kolejnej rundzie. <laughs> Serduszko zawsze za Terranem. Dobrze, dobrze. Sam się ofryzjerowałeś, Evil Hornet. I to za darmo. Czyli uczciwa cena. Mógłbyś zrobić takie efekty, żeby wyglądać czasem jak Darth Lambo. Kajkamar. Są jakieś efekty różne, żeby jakieś te maski, nie maski albo inne filtry się pojawiały przy subskrypcji, czy donate, czy czymś tam, czy może nawet przy followie, ale ja nie wiem jeszcze, jak to zrobić, ale Darth Lambo to teraz mi niewiele mówi. Ale wygooglujmy. Darth Lambo. Chyba Darth Vader? Ale nie wiem, Darth Lambo? To ja nie wiem, co to jest to Darth Lambo. Chyba że chodzi o taki samochód. Dobra, fajna robota. Niestety Sol już jest w rozgrywce, więc nie, nie zdążyliśmy tutaj do niego dołączyć, bo jeszcze był mecz Geralta. No dobra, ale <clears throat> siłą rzeczy trzeba, trzeba chwilę właśnie zaczekać. Ale czy on gra już na Utermala? Tylko zobaczę. Utermal, czy ja mam Utermala? Tak, już raczej to jest mecz na Utermala.